Bonjour! Dzisiaj zrobimy potrawa szwedzka, zrobimy ziemniaki hasselback. Wybrałem ten przepis, bo wiem, że Polacy kochają ziemniaki. Oglądaj dalej. To jest przepis, który został wymyślony w Sztokholmie w restauracji Hasselbacken. Przyjechał um, niby nowy szef kuchni, który wymyślał właśnie sposób pieczenia właśnie ziemniaków. Są to ziemniaki, które są pokrojone właśnie na wachlarz. Pokażę Ci podstawowy przepis właśnie szwedzki i później Ci pokazuję przepis, który troszeczkę tuningowałem. Potrzebujemy dwie duże ziemniaków. Mam tutaj paprykę słodką, mam tutaj oregano, mam tutaj jeszcze rozmarynu, mam jeszcze troszeczkę masło i sól i pieprz. I to jest właśnie podstawowy przepis. Na samego początku, w środku tego malutkiego garnuszka tutaj um, rozpuszczam masło. Nie dodaję za mocny ogień, jak chcę po prostu rozpuścić masło i dodam właśnie przyprawy do środka. Cały trik, żeby zrobić piękny właśnie ziemniaku z hasselback, to jest sposób krojenia. Chodzi o to, że musimy wziąć po pierwsze duże ziemniaki, które są mocne, się nadają do pieczenia. I teraz musimy położyć coś z boku. Na przykład widzisz, mam tutaj takie piękne paticzki właśnie do, do sushi, metalowe. Stawia się tutaj z boku ziemniaka i to powoduje, że jak teraz wezmę nóż, nie pokroję totalnie do końca, dlatego że będę miał właśnie tutaj te paticzki, które zatrzymają właśnie nóż. I to powoduje, że nie będziemy je pokroić na wylot, to znaczy, że nie będą się rozpadać, tylko będziemy mieć wachlarz. Możesz używać właśnie takie paticzki właśnie do szaszłyków, ale też możesz najwyżej używać słomki właśnie metalowe, też tutaj mamy, widzisz, to to samo, mogliśmy też je wkładać tutaj. Lub jak nie masz coś takiego, możesz wziąć po prostu dwie drewniane łyżeczki. Widzisz, w takim sposobem. Hop, coś takiego. Lub jeszcze możesz wziąć grubą łyżkę, wstawiasz to w grubej łyżki i kroisz. I wtedy e, zawartości ziemniaka, który znajduje się w tej wgłębienie, nie będzie pokrojony i to nie będzie się rozpadał. Czyli ja będę używał drewnianej łyżeczki, bo to jest dla mnie naj, najfajniejszy patent. No dobrze, gadu, gadu, gadu. Masło już się rozpuścił. Możemy teraz dodawać właśnie paprykę do środka, oregano, rozmarynu. Tutaj mamy piękny tymianek. Nie miałem suszony, wezmę po prostu świeży, czyli biorę troszeczkę więcej niż suszonych ziół, bo świeże ziół są bardziej delikatne niż suszone ziół. Możesz dodawać ciut więcej. Ok, to wyląduje też do naszego garnuszka. Dodaję jeszcze świeży mielony pieprz, troszeczkę, sól Pomieszam tylko całość i wyłączam z ogień i pokroimy teraz nasze ziemniaki. Biorę nasze dwie łyżki, dodaję jeden ziemniak pomiędzy i teraz z pomocą noża, pomału to zrób, nie pośpieszę, pokroimy, ale nie na wylot. Widzisz, nóż teraz się zatrzyma właśnie na rączki od e, łyżki drewnianej i nie pokroisz na wylot. Oczywiście nie mówiłem to, ale dokładnie umyłem, wysiarowałem właśnie skórę z ziemniaka i dokładnie je ususzyłem. Wysuszyłem. Ususzyłem? Wysuszyłem. No i zobacz, pięknie odzyskałem właśnie ziemniak, który jest pokrojony, widzisz? Mam wachlarz. Pod wpływem pieczenia, bo to będzie się piekło jakieś czterdzieści minut, to on delikatnie będzie się otwierał. I widzisz, tak potrzebuję przygotować dwie ziemniaki do przepis podstawowy, a później Ci pokażę przepis alpejski. Wszystkie ziemniaki mam pokrojone, widzisz, w wachlarz. Zrobię tak, dwie alpejskie i dwie podstawowe. Do alpejski mam tutaj boczek wędzony. Jeden plaster pokroję po prostu na pół. Tak przygotuję kilku od razu. Mam tutaj ser raclette. Jeśli nie spróbowałeś, to żałuj. Nigdy nie jest za późno. To jest ser, który jest dostępny w Polsce. On super się topi, on ma super zapach, super smak. Ja zrobię coś takiego. Pokroję po prostu takie cienkie paseczki. Op, coś takiego. I rzecz polega na tym. Bierzemy jeden kawałek boczku, który dodajemy do jednej szpary. O, widzisz, coś takiego. Teraz otwieramy następną. Dodajemy teraz kawałek sera. I następny dodajemy znowu boczek wędzony. I tak dalej, i tak dalej. Ziemniaki raclette z boczkiem są gotowe. Teraz wracamy do właśnie naszej podstawowej szwedzkiej. Widzicie, ja mam tutaj naczynia żaroodporna. Biorę pędzel na początku i smarujemy ziemniaki w środku. Widzisz, delikatne. Op. Pomiędzy każdy wachlarz dodajemy. Podsmarujemy wszędzie na zewnątrz. Op, położymy to tutaj. Robię kolejny. I oczywiście, co mi zostało tutaj w garnuszka, nie wyrzucaj, tylko dodaj na górze. Ziemniaki z boku. I to wyląduje teraz do gorącego pieca, temperatura sto osiemdziesiąt stopni z termobiegiem na czterdzieści pięć minut. No i pokażę Ci teraz pomysł na zrobiony właśnie taką samą technikę, jak robiłem właśnie z ziemniakami, ale z pomocą cukinii. Mogło być to bakłażan, po prostu inne warzywo. Taka sama technika, wkładam po prostu cukinię dobrze umytą, dobrze wysuszoną między właśnie dwie um, drewniane łyżki. Pokroję, ale nie na wylot. I będziemy je faszerować właśnie pomidorami.
Bulwa mozzarella. Będę potrzebował pesto, domowy pesto. Pamiętaj o tym, że tutaj na kanale, jak klikasz sobie domowy pesto, znajdziesz właśnie ten przepis. Ja tutaj mam przyprawę pięć smaków. Jest to przyprawa um, chińska. Ona się składa z pięć przyprawami, czyli mamy pieprz, mamy goździki, mamy gwiazdkę anyżu, nasiona kopru włoskiego i mamy jeszcze cynamonu. Dobrze, i pokroimy to w takim samym sposobem, to znaczy dosyć cienkie plasterki potrzebuję robić właśnie z pomidora, który dokładnie oczywiście umyłem. Czas na mozzarellę, tak samo, cienkie plasterki. Delikatnie otwieramy, dodajemy pomidor do środka, kawałek mozzarelli i tak dalej, i tak dalej. Pomidor, mozzarella, pomidor, mozzarella, pomidor, mozzarella. Faszerowałem całe cukinii i widzisz, pokroiłem je po prostu na cztery. I dodaję teraz e, całe cukinii właśnie w środku naczynie żaroodporne. Na wierzchu dodam właśnie naszego pesto domowy. Hop. I teraz bierzemy troszeczkę przyprawy pięć smaków. Dodajemy je na górze. Dodajemy jeszcze sól. Dodajemy pieprz. I troszeczkę jeszcze oliwy. I to wyląduje do pieca taką samą temperaturę, czyli sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. W sumie ziemniaki były czterdzieści pięć minut w piecu, a cukinii dwadzieścia pięć minut. Widzisz, dodajemy ziemniaki. Zobacz, jak piękny w ogóle ten wachlarz teraz się pojawił. Pod wpływem temperatury to się bardziej rozdzieliło. Zobacz, taki fajny tłuszcz przyprawowy mamy. Dodajemy go na wierzchu. Takie ziemniaki to Ci polecam zrobić więcej i pododawać w okres grillowy na przykład. Na górze dodaję jeszcze troszeczkę tymianek do dekoracji. Czas teraz na raclette. Biorę śmietaną gęstą. Dodaję go na dna. Robię takie łoże. O, ciut więcej, bo jestem łasuch. Mm, jak pięknie to pachnie. Bierzemy teraz najładniejszego ziemniaka, który mamy. Łap, na środek. I bierzemy po prostu ser, który mam na dole i dodaję go na samą górę. Mmm. Już masz ślinotok, tak jak ja, już to widzę. Bierzemy teraz szczypiorek i dodajemy szczypiorek wszędzie. I jeszcze troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu. Mogłem używać jeszcze pieprz czerwony, by było ładniejsze. I teraz wydaję cukinię. Biorę kilka liści bazylii, ładny kawałek cukinii, dodajemy go na środek. Gdzie jestem jeszcze łasów, wezmę drugi. Bierzemy troszeczkę oliwy z oliwek, pieprz, sól et voilà. Oto moje propozycje na technikę Hasselback. Pamiętaj, że jestem do Twojej dyspozycji. Jeśli potrzebujesz jakiśkolwiek przepis ode mnie, napisz na dole w komentarzu. Jeśli potrzebujesz więcej prostych przepisów, jak właśnie ziemniaki Hasselback, napisz i to zrobię dla Ciebie. Smacznego Ci życzę i do zobaczenia. Pa! Książkę możesz tylko zdobyć dzięki internet. Musisz wchodzić teraz na tuba kropka altenberg kropka p l. Kup ją szybko i bezpiecznie.